Siema, witam wszystkich serdecznie. Witajcie ponownie na Tajwanie. Jesteśmy w mieście Tainan i jedziemy teraz na nocny market. Tajwan właśnie słynie z nocnych marketów. Są to miejsca, gdzie można spróbować wielu różnych smacznych rzeczy i otwarte są, tak jak sama nazwa wskazuje, wieczorem albo w nocy. Więc jedziemy na jeden z takich marketów tutaj w mieście Tainan. Oprowadzi nas pewien instagramer, który zajmuje się właśnie prezentowaniem na swoim Instagramie smakołyków z Tainanu. Dotarliśmy już z Aiko na market nocny tutaj w Tainan, Datun Market. Przywitali nas znajomi, z którymi się umówiliśmy przez Instagrama. To jest Daniel, on pomoże tutaj i troszeczkę pokaże właśnie, co można dobrego znaleźć na tym markecie.
Hi everyone, I'm Daniel. This is our night market in Tainan. And the night market is somewhere our people come to have dinner. And it doesn't open every day, but so take your time and go everywhere you want to. Let's go. As you can see, there's a lot of stands here. There's some juice bar here. There's some fried chicken. So anything you want to eat, all we have here. So no problem. You can have your time, enjoy your dinner.
So Friday is a day when people like to come to
Yeah, sure. Friday evening is always a time to have dinner, free time, spontaneous.
night market.
You want to have anything here, no problem. Yeah. So what do you want to have?
What would you recommend? What do you like to eat when you come to a night market?
Oh, first I would like to do a stinking tofu.
So, okay, you start with stinky tofu.
Stinky tofu. And the second, we'll go to some steak.
Oh my god.
Yeah, very interesting.
Steak place. Okay.
We have a steak here.
Okay, let's do that. Let's do the same thing you like.
Yeah.
Okay, and let's have some beer.
Oh, sure. So what do you think? Beer.
Yeah, we need stinky tofu, meat, and beer.
Beer, I'm afraid no beer here, but some black tea or some coffee, maybe.
No beer here? No beer?
Yeah.
Why there is no alcohol? There is no alcohol?
Alcohol, I'm sure, maybe no.
Oh, really?
Yeah. Interesting that.
Stinky tofu! I love stinky tofu!
Stinky tofu, yeah.
It stinks, but it's good.
Yeah, it's good. Tastes very yummy.
Polecam. Śmierdzące tofu koszmarnie pachnie, jak z nazwy wskazuje, ale jest dobre, da się to zjeść. Spróbujemy, już dawno tego nie jadłem. Idziemy szukać śmierdzącego tofu. Ale to można rozpoznać po zapachu, więc będziemy wiedzieć, kiedy będziemy blisko. Daniel, I can smell it already.
Yeah, okay.
It's here somewhere, right?
It's over there, yeah, nearby.
Patrzcie na te placki wielkie, niesamowite są.
So now we are going to have some stinking tofu. This is one of the stands that is most famous in Tainan night market. So let's go ahead and give it some try.
I już czuć naprawdę to stinky tofu, śmierdzące tofu, bo naprawdę cuchnie. To nozdrza po prostu.
Zabija. Ten zapach czuć aż prawie w mózgu, nie wiem, jak to nazwać, ale po prostu przebija przez twoje nozdrza i jakby sztylety ci się wbijały w mózg od środka. No nie wiem, to trudno określić. Niektóre osoby są naprawdę na to bardzo wrażliwe i aż boli. Nasza ekipa jakoś tutaj chyba spróbuje usiąść. Może się uda i tutaj mamy chow tofu, czyli śmierdzące tofu. Państwo w maskach, bo inaczej by nie mogli tu pracować. Nie wiem, jak to wytrzymują i tak. Nasze chow tofu, czyli stinky tofu, śmierdzące tofu już dotarło na stół, wszyscy podekscytowani. Wow, ale cuchnie, naprawdę cuchnie, ale o to chodzi właśnie, żeby cuchnęło.
Okay, the problem is not the smell. The problem is the why we like this skin tofu because it tastes very, how to say, very crispy and very yummy. So we don't care about the smell. So we enjoy the smell. So next time you come to Taiwan, you should have this stinking tofu at any time you want.
Daniel, but please tell me, why does it stink so much? Why it has to stink so much? Please, please explain. <laughs>
Because the ingredients. Because we have to make the ingredient, I mean the tofu, to sink in some of the ingredient. That's the reason why make it stinky tofu so stinky. So, in fact, we like this stinky smell. Yeah.
美味しいですよ。確かにちょっと臭いけど、味はすごい美味しい。カリカリしてて、すごい美味しい。
Dobra, to w takim razie ja też próbuję. Wow, twarde to jest. Śmierdzące tofu. Ale to jest soczyste. I przy okazji chrupkie, bo ta skórka jest naprawdę chrupiąca, a w środku to wciąż jest to mięciutkie tofu, które aż, no, ta wilgoć, prawda, leje się z tego. Smaczne. To jest dobre. Ja już kiedyś jadłem śmierdzące tofu. Mimo że wszyscy mnie ostrzegali, żebym tego nie jadł, ale to jest naprawdę w porządku. Szczególnie jak będziecie na takim nocnym markecie, to spróbujcie, żebyście byli w stanie powiedzieć, czy to lubicie, czy nie. Tutaj mamy na przykład stoisko z herbatką, z tapioką. Bardzo proszę, ile rodzajów. Coś niesamowitego. Dla fanów tapioki to jest to naprawdę niebo. Zobaczcie, ile tapioki wspaniałej. Straszny tłok. No, ale piątek wieczór, czego się spodziewaliście? <laughs> Już prawie zgubiliśmy naszych znajomych. Lody, patrzcie na to. Zobaczcie, lody tutaj. To pewnie do tej tapioki, wow. Śmietniki są poustawiane na ulicy, więc można normalnie wyrzucić śmieci tutaj, na tym targowisku na szczęście.
We're going the juice bar. We have the watermelon juice, we have the banana milk, we have the strawberry milk, papaya. So if you go to this stand, you can have all of the juice you want to have. It's very typical Taiwanese style milk.
Zobaczcie, to są prawdziwe soki, nie ma żadnej ściemy, nie ma żadnej dodawanej wody, tylko jest naprawdę owoc.
No dobra, trochę ściemy jest, bo on tam dorzuca jeszcze lodu, więc trochę tej wody jednak jest. Ale i tak w każdym bądź razie to strasznie dużo tego owoca jest, więc nie ma co narzekać.
こんな感じ。いただきます。うん。すごい。いや、もうスイカ食べてるって感じ、これ。完全にスイカ食べてるのと同じ。スイカそのもの。めっちゃ美味しい。
So now we're going to the other part of this night market. This is food. The other thing will be the cell phone accessory and the clothes. So let's go give it some look, okay?
Zegarki.
T-shirt.
Are these watches real or fakes? <laughs>
I think it's fake. Yeah.
Fake, yeah. <laughs> For sure.
T-shirts.
Wszystko tutaj mamy. Koszulki, torebki, ubrania, zegarki, biżuteria, zabawki. Uuu, Lego. Takie mini Lego. Urocze. When you come to the night market, do you actually buy this kind of stuff? Like, you don't.
Actually, no, I don't.
You just come here for food. You come here for food.
But most of people come, maybe they will buy some T-shirt. Yeah, because the T-shirts here are very cheap. So if something we would like to choose something very cheap, here is a good choice.
Very cheap.
But for me, I prefer not. Yeah.
No, you're more fashionable.
Maybe
<laughs>
somewhere. Okay, but not here. <laughs>
Patrzcie, jakie zajebiste stoisko znalazłem. Plakaty, retro plakaty, postacie z kreskówek, komiksów, z anime, mapy. Bardzo mi się to podoba. Wow! Warszawa! Polska! From Poland!
Yeah, 不 是华沙是波兰的，波 兰这边卖的。
Why, how do... Nic myje od czego. <laughs> Warszawa. O, pan tu sprzedaje koszulki z napisem Warszawa. <laughs> Wow.
Interesting.
买个好？
还蛮多人买的，对，很多人买。
多买的。Dużo osób podobno kupuje tą koszulkę, wow. Dziękujemy. 波兰语，谢谢，dziękuję. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Aiko, which color do you want? Black? Black Warsaw t-shirt.
シャルボネシャルなら、シャル。
Czarna koszulka.
Dziękuję, dziękuję.
300？
Yeah. お土産買った。
So this way,
Daniel, tell me, what kind of games people play here? What is this place? This is for kids or for the adults?
we use the dart to shooting the water ball. Yeah, and then we shoot the exact water ball, you get some reward. Yeah.
By the way, can kids come to night market? It's night.
Yeah, it's nice.
Can they come?
No problem, no problem.
No problem.
Yeah, it's their children, their parents, that's no problem.
With parents.
Yeah, their parents, okay.
Okay.
Yeah.
And there is no alcohol sold here.
Anytime. No alcohol here. Yeah.
Okay, because Taiwanese people drink too much, or why is it?
No, that's not a problem because the Alcohol, we'll go to some bar, we'll go to some other place, but not here.
<laughs>
We have a juice, we have some kind of drink, but no alcohol.
That makes sense. But still, I would like a beer.
Yeah. Okay.
Spróbujemy grę w lotki, zobaczymy, jak mi pójdzie. Oh, easy, Aiko, not easy. Nie wiem. Jonban. Oh. Aiko lepiej sobie radzi niż ja. Woo! Very nice. Wow, the same.
Better than Emil.
Nice. Very well, well done, Aiko. Brawo.
How about Aiko?
What is this game?
Use this ball and shooting the bear down, and then you have to shooting all of these 8 bears down. You get this reward. Yeah.
How many bears now?
8.
Kill the bear. Ah! Ah! Oh, well done, well done. Dobrze sobie radzisz. Well, where did that go?
We see a guy over there, he is selling something about products. And what is he doing? He's bargaining with the audience. And if you want to buy something about the products, you just asking the price with him. So it's very interesting and very unique in Taiwan night market. So next time you go here, maybe you can try something with him, okay? Now we are going to see something very interesting here. We can see some facial treatments as by a woman to another woman using some straight and sweat on your skin, and it will become very beautiful. So it's kind of a Chinese style. So if you want to give it a try to make it more beautiful, you can give this a try.
I tak w skrócie wygląda market nocny na Tajwanie. Serdecznie polecam, każdy musi odwiedzić taki market, takie targowisko w nocy, bo to jest po prostu część tajwańskiej kultury. Jak widzicie, dużo można zjeść smacznych rzeczy, dużo jest atrakcji, jest co robić, jest co oglądać, świetne miejsce do robienia zdjęć, zdecydowanie musicie tu wpaść. Ja dziękuję za uwagę, zostawcie pod tym filmikiem komentarz i oczywiście subskrypcję, jeśli jesteście nowi na kanale. Zajrzyjcie także na Instagrama naszego towarzysza przewodnika Daniela, bo bardzo ładne zdjęcia z Tajwanu wrzuca. Obiecał, że będą także opisy angielskie, żebyście mogli zobaczyć smaczne tajwańskie smakołyki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Tajwanu.